Prezent świąteczny dla dzieci od trzech do sześciu lat. W skład zestawu wchodzi gra Mój pierwszy quiz. sto dwadzieścia osiem zadań pozwoli dzieciom puścić wodze fantazji, rozbudzić kreatywność i wykazać się wiedzą. Odpowiadaj, koloruj, udawaj odgłosy zwierząt i baw się dobrze. Drugim elementem zestawu jest książka Zielony Kapelusz i jego czereda. Poprzez krótkie i pasjonujące historyjki ukazuje dzieciom świat zwierząt, wieńcząc je ciekawostkami na ich temat. stutrzydziestostronicowa książka w twardej oprawie. Trzeci element zestawu jest książeczka cztery w jednym, w której dzieci znajdą naklejki, kolorowanki i czytanki. Tytuły broszurek wysyłane są losowo.